Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z Japanese Drift Masters. Proszę bardzo, jeździmy sobie dzisiaj na kierownicy. Próbujemy sobie driftować. Niestety, oj kurde. Dwójka było za nisko. Uuu. Wstanie trójka. No powiem wam, że jest masakrycznie ciężko jeździć w tej grze. Model jazdy jest naprawdę polepszony niż w demo i tak naprawdę jeździ się łatwiej, ale przez to, że nie możemy sobie skonfigurować e, skrzyni biegów, jeżdżę na T trzysta R S G T z T H osiem S shifterem. E, czy on jest podłączony bezpośrednio pod P C ta, czy jest podłączony pod bazę, nie da się go skonfigurować. Zaraz wam pokażę. Aj, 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 aj. No dobra, no siadło to źle. Kopię w sprzęgło cały czas. Oj, już idzie szeroko. Także tak. Yy, najgorsze jest tak, że nie możemy sobie skonfigurować hydrołapy. Nie ma opcji w ogóle, żeby jej przypisać. Najlepsze jest to, że w grze podczas przypisywania H-shifter jest widoczny. Przypisujemy sobie jedynkę, dwójkę, trójkę, wsteczny. Wszystko cacy. Przypisuję sobie całe zbindowanie na nowo kierownicy i nic, nie działa. Pokażę wam, jak to wygląda. Także film bardziej skierowany w sumie do twórców, niech sobie go zobaczą. Eee, teraz ustawiłem skrzynię biegów ręcznym, żeby po prostu mi działały manetki. Bo na przykład jak sobie ustawimy układ H, no to oczywiście patrzcie, jaki jest efekt. Nie, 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 kontynuuj. To w tym momencie nie mogę sobie, biegi żadne się nie wchodzą. I H-shifter też nie działa. Wchodzimy z powrotem. Więc układ H chwilowo zostawiam. Wchodzimy sobie w sterowanie. Widzicie, że mam ustawione jako domyślny kierownica. I najgorsze jest to, że jak ustawimy sobie kierownicę, to automatem nie działa nam pad. Ani, no klawiatura pewnie działa, ale pad nie działa. W demie było tak, że jak jeździliśmy sobie na kierownicy, jednocześnie mogliśmy korzystać sobie z pada, mogłem sobie na padzie o, o, obracać kamerkę, a jechać e, na kierce. Nie da się tak zrobić. Wchodzimy sobie w sterowanie.
I teraz tak, widzicie, że mam ustawiony Thrustmaster. To jest zbindowanie przycisków e, tak jakby fabryczne przez twórców. Wchodzimy sobie we własny preset. Mam ustawiony preset Custom jeden zapisany. Jak widzicie, wykrywa mi Thrustmastera, wykrywa mi H-Shifter. On wykry-, wykrywany jest w różnych grach przez, jako T pięćset R S Gear Shifter. Yy, kontroler, czyli pad mi wykrywa. I tutaj to nie wiem, co to jest, jakieś chińskie, japońskie znaczki. I jak widzicie tutaj normalnie wykrywa sobie sprzęgło, hamulec, gaz. Yy, hamulec ręczny no nie wykrywa, no bo nie mamy jakby go przypisanego. I widzicie, że mam wszystko zbindowane po lewej stronie. Mam tutaj też bieg pierwszy. Patrzcie nawet jeszcze raz. O nie, ustawiłem sprzęgło. Poczekajcie, sprzęgło. Bieg pierwszy, patrzcie, hops. Przypisało T pięćset R S Gear Shift. Wykryło, wykryło. No to mam tutaj zrobione tak jakby wszystko. Widzicie jeszcze raz, jakby zapiszę sobie ten custom jeden, zapisz. No i tutaj mogę tylko zrobić sobie wstecz, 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 kontynuuj. No i jedynki, jedyneczki nie mam. No i żadnego innego biegu, nawet wciśniętym sprzęgłem, bez sprzęgła żaden bieg nie wchodzi, nawet wsteczny. I dalej nie działają te manetki. Więc, no i tak samo rozglądanie się tutaj na padzie nie działa. Więc jeszcze raz muszę sobie tutaj wejść. Albo w ogóle wyjdziemy. Czy wyjść do menu głównego? Tak. Okej, jeszcze. O Jezus. Jeszcze raz będę musiał wyjść. To jest takie beznadziejne, no bo ja chciałem wyjść do menu głównego, wyjście. A mi wyszło tylko po prostu z tej nauki jazdy. No i cofnęliśmy się, wejdziemy jeszcze raz w opcję, układ H, sterowanie domyślne, OK. Thrustmaster, własne, przypisane, mamy wszystko, wybierz, nie wiem, wstecz, wstecz, wstecz. A w ogóle zobaczcie, jest garaż zakłódkowany, ale jak wejdziemy, to możemy sobie zobaczyć furę, możemy zmienić auto, ale oczywiście nie mamy do wyboru żadnego innego auta. No i konfigurację samochodu, możemy sobie ustawić zawieszenie i tak dalej, i tak dalej, więc zakłódkowane jest, a wejść można. Tryb wieloosobowy, ja wtedy nie odpaliłem tego, nie pokazałem wam, ale zobaczcie, jest podzielony ekran, fajna sprawa. Wyścigi online i tablica wyników. Dobra, powrót, tu już nigdzie, więc sobie nie dalej nie wejdziemy. E, trofea też nie i wchodzimy z powrotem do gry.
Ale mi się ten screen podoba, no niesamowicie. Fajnie to siadło. No i zobaczcie, że dalej znowu to nie działa. Dupa zbita. Także tak. Wejdźmy sobie w opcję układ automatyczny ręczny. Tu mamy, wszystko zostaje tak jak zostaje. Kontynuuj i teraz widzicie, mogę sobie wrzucać wsteczny, jedynkę. Eee, no i możemy sobie jeździć, mogę sobie tu kierunkowskazy, ale to zbindowanie przez twórców mi się nie podoba w ogóle, nic to nie jest takie intuicyjne. Także może nawet nie mogę się rozejrzeć, wiecie co, myszką. Nie mogę kliknąć sobie albo cokolwiek zobaczyć, gdzieś się rozejrzeć. Nie mam w jaki sposób się rozejrzeć. Możemy tylko tak się rozejrzeć. I to wszystko. Jakoś chyba jeszcze się światła zapalało, nie wiem czym nawet. Dobra, to są awaryjne. O, zapaliliśmy sobie światła. My mamy światła. Teraz wejdźmy sobie, nie pamiętam czym. O, w mapkę. No i co? No i możemy sobie po prostu myszką się tutaj poruszać. Możemy sobie jechać z powrotem na tą naucz-, naukę jazdy. Możemy sobie tutaj pozwiedzać, ale to zostawmy sobie na inny odcinek. Dzisiejszy odcinek pote-, poświęćmy temu, że no i jak ustawić kierownicę, której się nie da ustawić. Niestety, na moim poprzednim odcinku próbowałem, taki był chaotyczny ten odcinek, no bo to było pierwsze odpalenie, nie wiedziałem co i jak, teraz na spokojnie wam mogę powiedzieć, że po prostu się nie da. Testowałem, dużo prób robiłem, kombinowałem, nie da się. Ręcznego też się nie da przypisać. Na padzie no można sobie jeździć, oczywiście. Jazda na padzie jest łatwa. Ustawiliśmy sobie G P S. I nie wiem, jak mam tu teraz cofnąć. Dobra, klawiaturą sobie cofnąłem. My mamy jedynkę, mamy dwójkę. W tym momencie nawet nie wiem, jak zmienić kamerę, bo na kierownicy nie ma zbindowanej ka- zmiany kamery. Prze- strzelamy ze sprzęgła. Możemy sobie driftować. Powiem wam, że naprawdę jest dużo lepszy model jazdy niż był, że jest... Aj, dobra, wyszedł przodem. Brakuje trochę tych podcinek i tak dalej. Gierka wygląda fajnie, ale już słyszałem opinię, że wygląda bardzo jak gra mobilna. Przez to, że chyba troszeczkę twórcy, tak jak było poprzednio, było dobrze, teraz troszeczkę cukierkowo podciągnęli niektóre różne detale na mapie, plus to auto wygląda tak sztucznie naniesione, nie? Ten kolor, to wszystko nie jest takie naturalne. Ono tak nie wygląda naturalnie na tym, na tej mapie tutaj, no.
Mamy tutaj serpentynki. A, i już widzieliście, chciałem zbić do dwójki i ja już tutaj jestem przygotowany do driftów, ale niestety nie możemy. Dobra. Ten, ten trafik nam tu będzie... O! No nie da się, no nie da się, wiecie co, teraz by była inicjacja, a ja tu tylko muszę się... Kurde, no i wychodzi. Nie, nie za każdym razem działa to kopnięcie sprzęgło. Teraz deszcz pada, to zauważyliście, że nie ma na przykład... Ee... O, teraz nas za szybko obróciło. Nie ma dymu spod opon. No i, no i dupa. Ach! Niestety jechały dwa trafiki, które trzeba było minąć. Ale naprawdę będzie fajna gierka do, do driftowania. Na kierownicy jak najbardziej fajnie się czuje auto, tylko tyle, że brakuje tego, żebyśmy mogli to no jakby instynktownie to zrobić, kurczę. Szybka dwójka, coś tu podciągnąć jeszcze, przeciągnąć, kurczę, na ręcznym, prze... zainicjować jakoś, no brakuje, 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 jeszcze raz brakuje. Tak samo brakowało też w demie. Fajnie gada ten Nissanek. Zaraz sobie wejdziemy na jakiś parking, po, pokombinujemy sobie jakieś bączki. Jest stacja benzynowa. Przejedźmy się z, przez stację benzynową. Odwiedzaliśmy ją wiele razy w demie. Przejedźmy się teraz. Gdzieś tu były jakieś easter eggi ukryte, z tego co pamiętam. Uuu. No je, zabawa jest przednia, tylko żebyśmy mogli ze wszystkiego korzystać. Ach! No to normalnie to bym tu sobie zainicjował ręczny, jakoś go to przeciągnął. Ale poczekajcie. Mam kierownicę do góry nogami. Nie ten bieg wrzucałem.
O, tu jest parking. Gdzie sobie wjedziemy. Pamiętacie? Na tym parkingu były bałwany. Oj, nie, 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 nie. Na dwójce lepiej. A! W miarę wyszło, no w miarę wyszło. No można naprawdę, bardzo fajnie będzie się jeździć, ale niech to jeszcze twórcy dopracują. Jeszcze brakuje, no jeszcze brakuje. Tu było rondo po lewej stronie, także sobie zrobimy to rondo. Puścimy trafiki. No dawaj to mikro. Gdzie ty jedziesz? W lewo, w prawo? No dobra, trochę... To rondo teraz się zrobiło większe niż było? <laughs> Nie no, niemożliwe. Ach. No dobra, jedziemy sobie na tą szkółkę. Uuu, ale to dobrze siedzi, kurde, ten Nissanik. Jeszcze zanim wjedziemy na szkółkę, to wjedziemy sobie tutaj na ten tor. To był też taki mały tor. No i spróbujemy swoich sił, ale... No i teraz by było tak i byśmy wyjechali, kurde. Ale w miarę siadło, no. Przejechaliśmy i nic nie uderzyliśmy. I hops, jesteśmy. Nie wiem, czy mi się teraz... Kurde, nie to... <laughs> Nie wiem, czy mam zatwierdzić. Dobra, zatwierdziłem na padzie. No i tak, mamy swobodną jazdę, czyli możemy z powrotem pojeździć sobie na tych dużym torze. Eee, mamy sobie lekcję pierwszą drogową, to wszystko już ograliśmy w tamtym odcinku. Więc wejdźmy sobie jeszcze raz w tą swobodną jazdę i zobaczymy jeszcze raz. I tym razem pojedziemy sobie w prawo. Ten tor mamy tutaj po lewo, a zobaczmy, co nowego doszło.
Jadąc sobie tutaj w prawo. Na telefonie mamy mapkę. Wszystko widzimy, co tam się dzieje. No i tak, tutaj mamy tą odnogę po lewej stronie do tego toru drift, eh, dragowego. Tu mamy taki mały tor jeszcze do nauki. Spróbujmy. Bujnąć, bujnąć. No i trzeba było... Ty, ale ja to przejechałem praktycznie prawie, że bezbłędnie. Za pierwszym razem, ale jaja. Wiadomo, no brakuje, brakuje tego wszystkiego, żeby tu jakoś sobie to dograć. Tu mamy te garaże z billboardami takimi i też wszystko jest tak jak było. Vortex, H K K, e, Rocket B. No jest wszystko. I tutaj mamy też ten tor taki fragment z tymi ósemkami. Możemy sobie robić właśnie ronda. A spróbuję. O, na trójce. Nie no, na trójce. Na trójce nie, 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 nie. Tu za ciasno jest troszeczkę na trójkę. Jak widzicie na filmie macie też rzut na kamerkę moją od tyłu tutaj, że naprawdę jeżdżę na, na kierce, żeby nie było.
No i gitara. I przejechaliśmy wyjazd. Już sobie odwiedźmy wszystko. Nie, nie będziemy jechać na ten tor dragowy. Na ten tor dragowy jeszcze się przejdziemy na innym odcinku. No to będzie wszystko. Po prostu chciałem wam pokazać, że kierka działa. Jest model jazdy naprawdę poprawiony. Albo po prostu samo auto jest też lepsze w prowadzeniu, bo też tak może być, że jest łatwiejsze w drifcie. A co to za fura stoi? Yarisik! G R Yaris. Gdzie ten wyjazd jest? Minęliśmy. No i gitara. Także naprawdę na kierce bardzo fajnie się będzie grało. No nie mogę się doczekać, aż twórcy dopieszczą tak, żeby działało wszystko. I żeby można było zewnętrzne peryferia też bindować, żeby wykrywało ten ręczny. Yy, no w każdej grze mi wykrywa ten ręczny. On jest podłączony pod U S B. Komputer go sobie wykrywa, sam go instaluje i sterowniki, nic nie trzeba instalować. Każda Forza, inne, inne gry wykrywają ten ręczny, Assetto Corsa i tak dalej. No tutaj go jakby no nie widzi. Zresztą no nie wiem, co my mówimy o ręcznym, zewnętrznym, jak, jak, jak gra nie widzi nawet bindowania przycisków, nie? Latarka jest mega głośna, nie? O nie, dobra, żeśmy się napędzili, a driftu zero. Są zony tutaj. No i, no i jak ja mam to zrobić? <laughs> No i dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, jak ktoś jeszcze nie zostawił mnie na kanale. Lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji. Gonimy czołówkę polskiego YouTube'a. Nie no, do chłopaków to jest przepaść. Pozazdrościć tylko. No i dobra, no to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Strzałeczka. Cześć!